Kolejna transmisja Polski Hokej TV i gospodarz KS Unia Oświęcim podejmuje dzisiaj ECB Zagłębie Sosnowiec, czyli a teraz składy obydwu ekip. Najpierw oczywiście drużyna Zagłębia Sosnowiec. No, a teraz gospodarze Unia Oświęcim, bramkarze, powrót do składu Linusa Lundina. I już rozpoczynamy, już pierwszy krążek na lodzie. Krzemie z tym pochodzącym z Brna obrońcą. No i teraz pierwsza szansa, strzał miał okazję. Walczył o ten krążek jeszcze Peresunko. Kasperlik przejął gumę, jest przed bramką Martin Kasperlik. On lubi takie podarki, on lubi takie prezenty. Martin Kasperlik przełożył sobie szybko krążek. Zaraz zobaczą Państwo na powtórce. On nie zwykł marnować takich sytuacji. Zobaczcie Państwo, tutaj ten krążek odbity przejmuje Martin Kasperlik. Popatrzył tylko, jak ustawił się bramkarz jeszcze. Tam gdzieś guma odbiła mu się od płozy łyżwy i Martin. I dalej atakuje Unia. Pogubił się Roman Radz, ale jeszcze przejęty krążek przez Oświęcimia. Przez Florczaka. I teraz Zagłębie ma trochę miejsca. Jest Kotlosz mocno, ale łapie to Linus Lundin. I teraz Unia jest 2 na 1. Jest tylko Jakub Wanacki przed swoją bramką. 2 na 1 strzał, ale czekał. Strzeże słupków Zagłębia Sosnowiec. Teraz Sosnowiczanie strzał, ale pewnie łapie. No i znów teraz niefrasobliwie w obronie. No i znów Kusak. Teraz nawet oddał tak. Domaga się krążka Mościcki, strzela parkanem od Scarlett. Ciura, ale krążek uciekł chyba Ciurze, wydawało się. Proszę Państwa, no tutaj spodziewaliśmy się dobrego meczu. Na razie te z lewej strony teraz Zagłębie. Jest podanie przez bramkę, no i to powinno zakończyć ożywione te teraz Kotlosz, ataki Zagłębia. I znów wrzucenie i wydawało się, że ten krążek przez Makele. Już dwójka hokeistów Unii Heikkinen, ale prosto Chmielewski. Chmielewski podał pod samą Oświęcimianie Petras, Petras, indywidualnie Petras, ale przyblokowany w ostatniej. No i tutaj czekał na podanie Kubesz. Strzał chyba tam zadzwonił. 1 sekund do końca drugiej tercji. No, nie będę przytaczał Państwu epitety. I ależ teraz podanie! Wydawało się, że to musi być gol. Podskoczył krążek i przeskoczył tutaj leżącego na ziemi Linusa Lundina. Mamy bramkę na otwarcie po tej przerwie reklamowej. Zobaczcie Państwo na powtórkę. Najpierw Linus Lundin wyłożył się tutaj teraz, próbowając, łapiąc ten krążek jak długi, ale odbiła się tam guma chyba od raka oświęcimskiego. Przed oświęcimską tercję i znów doskonałe podanie przed bramkę. No jak tego nie wykorzystali hokeiści Sosnowca. Kolejna doskonała sytuacja. Teraz zasłonięty trochę był Linus Lundin. Kolejna przepychanka. Tam łapie się za twarz leżący trafień na innych lodowiskach. Zobaczmy, jak to prezentuje z tych akcji.
Podanie do Kasperlika. Zwrotna i mamy poprzeczkę. No już napędza tą akcję Zagłębia. Strzał, ale sparował krążek od Wanackiego. Heikkinen, a Hopelto i znów ruszył bramkę, ale sędzia pokazuje, że jest gol. Protestuje sosnowiecki bramkarz. Wydaje mi się, że chyba tym razem było to celowe ruszenie. Zobaczymy na powtórce. Chyba krążek wpadł już w poruszonej bramce. Popatrzmy. Podejrzewam, że będzie analiza wideo. Teraz ruszył bramkę Sosnowiczanin i krążek na pewno wpadł już do poruszonej bramki. Na lodzie sfrustrowani hokeiści Zagłębia. A i to jest znów teraz. Łapie to Linus Lundin. No i teraz w ataku Oświęcimianie. No i jest gol, proszę Państwa, interwencja i Peresunko tutaj dobija ten krążek. No troszeczkę niefrasobliwie odbił go Nilo Halonen. Zobaczcie Państwo na powtórkę. No było tam zamieszanie przed sosnowieckim bramkarzem. Zobaczcie Państwo. Teraz ta guma, odbity krążek do boku. No niby nie powinien bramkarz odbijać przed siebie. Atakowany na bandzie. I znów Oświęcimianie w ataku. Tutaj chyba będzie kara dla sosnowieckiego bramkarza, bo teraz krążek do niego. Podjechał trochę do bramki, wrzucił ten krążek, ale łapie to. Po obwodzie teraz Kubesz. Oddaje jeszcze raz do Peresunki. Peresunko, ale znów dobre. Diukow. Rac, dobre podanie do Kasperlika. Martin Kasperlik wychodzi na sam na sam. Była sygnalizowana kara przez sędziego Kaczmarka, ale dobił tą sytuację, wykończył po akcji Kasperlika jego kolega i tutaj nie będzie oczywiście kary. 4-1 prowadzi Unia. Zobaczcie Państwo, tutaj Kasperlik nieprzepisowo atakowany, ale tutaj dojeżdża do odbitego krążka Peresunko. Przedłużył to Kaczyński. No i skakał ten krążek przed Linusem Lundinem. Tam jeszcze przyhamował przed oświęcimskim bramkarzem złośliwie Sosnowiczanin. No nie robi się tak bramkarzowi tutaj lodem w twarz. No i od razu stanęli tutaj hokeiści Unii w obronie swojego bramkarza. No i mamy małą przepychankę. Mówiłem o tych drobnych złośliwościach. No i mamy tutaj regularną walkę. Jest sołtys.
Sołtys bez kasku, z Galantem. Tracą krążek Oświęcimianie. Jest strzał, ładnie próbował to. Krążek nie przejęli go Sosnowiczanie. Husak ucieka mu tam Petras! Krążek do Petrasa. Ładnie to Wanackiego, ale zmieniali się zawodnicy Sosnowca. No i teraz błąd Linusa Lundina. Syrenę kończącą to spotkanie. Przypomnę Państwu, 4-1. Dziękujemy Państwu i do usłyszenia, do zobaczenia.